Tylko raz, tylko czasami przeklinam do takiego kolegi siostry, jak zapnie.
Dobra. Dobra, dawaj. Nagrywamy. Ja daję w gotowości. W ogóle siemano widzowie, dzisiaj robimy challenge tylko nitropięści. Jest ze mną Tygrysek, przywitaj się. Halo, przywitaj się.
Dzień dobry.
No, jest trochę podekscytowany, jakoś tak to się wymawia, sorry. Będziemy dzisiaj robić challenge.
Jak ja dopiero zacząłem od 13 zacząłem grać, a dopiero znowu zacząłem.
Dobra, to nieważne. Nieważne. Będziemy grać tylko nitropięści. Zasady to są takie, że możemy grać broni takich, co leżą, takie jak na przykład pompa czy coś, gdy nie mamy nitropięści. Ale jak mamy już nitropięść, to nie możemy. To nie możemy brać innych broni.
A leczenie możemy brać?
No, jak mamy nitropięści, to już nie możemy brać normalnych broni. Dopiero możemy brać normalne bronie, gdy nie mamy nitropięści.
A leczenie to nie jest broń.
Rozumiesz? No tak, ale jakby nitropięści. Że jak znajdziemy te pięści...
No. Nitro pięści to broń. Dobra.
Dobra. Chodź polecimy na... Tutaj. Ryzykowne coś.
Wybieraj. Dobra. Ryzyko, no bo to jest prawie na początku mapy.
O, to prawda.
Więc możemy się wykleić.
Ale to nic.
Prędzej to ja pewnie się wykleić na tutaj, jakbyśmy polecieli.
Dobra, zaczynamy. My nie przedłużamy i zapraszamy do odcinka. Proszę dajcie like i...
Szkoda, że AWP w tym sezonie usunęli.
Dobra, bo ja nagrywam. Dajcie like i sub. Was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo wspiera. A w ogóle lecimy po 115 subskrypcji. Piszcie w komie, jaki mam następny challenge robić.
Jak coś, to ja słuchałem, bo ja musiałem podłączyć mikro, no bo słabo słyszałem, no bo mi się czasami tak robi, że jak mam mikro nie, za długo nie włączam, no to w końcu mi się tak robi.
Mam już jednego fraga, słuchaj.
Ej, mam typy na sobie.
To nic, spokojnie. Ja rozwaliłem przed chwilą typka.
Ja 38, ja 35, ja teraz 2, a ja mam 15 HP, a mam jeszcze nie mam ammo.
Pomagam. Malakaj?
Co mam kilofować tych ludzi?
Nie, nie kilofuj, czekaj, ja zaraz ci dam, tylko ja zabiję kolejnego typa.
Snajpera bota kilofowałem i nie mogę.
Siebie. A, no bo typo był mnie. Dlatego.
Typo? Tam jest typo czy bot?
No.
Tam jest typo czy bot?
Ja mam typa. Typo i bot.
Aha. A typo gdzie poszedł?
Boss. Idzie o tam gdzieś. O, kolejny typo! Od drugiej strony.
Wiem, widzę tu.
Ej, dawaj.
Rozwalony.
Dawaj jeszcze, to jego teamate chyba. On ma broń laserowa.
Podwójny. No, czekaj, bo mam kolejnego.
A to bot.
To bot, wiem, ale jakby ja chcę ich zabić, tych pozabijać tych botów.
Dawaj szybko, dawaj szybko. No bo ja zaraz zginę. 2 HP.
Dobra, gramy. Na razie nie znaleźliśmy mikrokości, ale może zaraz będziemy mieć. Dobra. Powracasz do gierki. Dobra.
Ale taki problem, ja nie mam ammo.
To chodź, dam ci ja. Dam ci, bo ja mam dużo, mam mega dużo.
Dobra, no już mam jedną broń.
A jakie masz bronie, to dałbym ci ammo, bo ja mam dużo.
Dobra. Mam tą broń, jak się zginie i się zrebootuje i mam taką.
A to ja ci dam do tego i do tego.
O, i jeszcze mam taką, tylko że nie miałem ammo do niej.
No, co ci dałem, dobra. Chodź po skrzynkę, może z tej skrzynki nam dropnie.
Jedzie, no bo ja tam jeszcze chyba bota albo typa słyszałem.
Ale kurde, jak mi no właśnie też. Ale jak ciężko znaleźć te rękawice. Jak one nie są nam potrzebne, to ja je znajdę wszędzie.
One...
A jak mi nie są, a jak są mi potrzebne, to tak nie ma.
No ja też.
Dobra.
A one z mitycznego chesta nie mogą wylecieć?
A w ogóle widzowie... Co?
One z mitycznego chesta nie wylatują?
Wylatuję, wylatuję.
Więc musimy jakiegoś mitycznego znaleźć.
A to bot chodził tutaj, jak ty mówiłeś, że coś słyszysz, to bot chodził.
A, no to da.
No to luzik.
Dobra, dawaj i jedziemy z tej miejscówy.
No musimy znaleźć tą rękawicę.
No, a to będzie trudno i musimy pojechać na inną miejscówę, żeby poszukać tych rękawic.
Ja mam szampana, chodź. Chodź, ja mam fiza.
O kurwa, prawie spadłem.
No mówiłem, nie przeklinaj.
Kurwa. Powiedziałem okej. No, nie powiedziałem. Kurwa. Mogę powiedzieć.
Dobra, dawaj, wsiadaj, tygrysek.
Leczę się apteką.
Ja cię wybiję, czekaj. O! Ja, ale cię wybiję. Gdzie jedziemy?
O, tam były te disco bomby.
Wiem, papuga jest. Dobra.
Dobra, na razie nie mamy tych rękawic. Ej, trudno jest te rękawice znaleźć.
Skok. Teraz no. Wjeżdżamy, wjeżdżamy! Nice. Jeden free frag. To jakieś boty trafiają nam się.
Jeszcze jeden.
O, tu jest drugi na górze. Tu. Tu na mnie. Widzę, widzę, widzę. Nawalam go z laserowej tej broni. I zginął.
Dobra. Zginęli.
O. Gdzie nasza fura?
Rękawice mam!
Dobra, teraz wyrzuć wszystkie bronie oprócz rękawicy.
A nitro?
Nitro nie, bo to nie jest broń. O, chłop tu ma takiego white'a, dobra, ja robię mu akcję.
Jeszcze Coca-Colę sobie wezmę.
O, trafiłem, dobra.
Colę.
Kurde, ale ty masz farta, że masz te rękawice.
Ale one obok typa, one z typa wypadły z typa.
Właśnie widziałem, że coś fioletowego jest, ale ja myślałem, że to jest impuls.
Nie, to były rękawice.
No. Dobra. <laughs>
Ja też myślałam, że to impuls, ale lepiej spojrzałem, a to były te rękawice, których my tak szukamy.
No dobra, dawaj, bierzemy furkę. I patrz, puk.
Ej, ale teraz będzie... Kurna, teraz będzie problem znaleźć kolejne takie kurna rękawice, no bo trudno je się szuka.
Kuloodporne opony. No, no, prawda. Może tu?
Trudne są do znalezienia te rękawice.
A jak mnie na chwilę słychać nie będzie, to znaczy, że mi się pad rozładował. O Jezu.
Dobra.
O kurde, czekaj, może tu będzie ten rękawica. Nie ma rękawicy.
Ja pierdzielę.
Musimy znaleźć rękawice. Dobra, biorę na sobie rzut. Chyba, tak dobrze mówię? Rzut? Nie. Wziąłem sobie skarby, to chodź, pojedziemy po skarby. Może będzie tam. Jedziemy. Jedziemy! Bum! O! Oho! O! Widziałeś to?
Tam są typy, widzę.
Dobra, to wsiadaj, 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 wsiadaj. Wsiadasz czy nie wsiadasz? Bo ja jadę po swoje skrzynki, te takie.
Zabiłem typa z tych rękawic.
Nice. Jak znajdziesz rękawice, to mnie poinformuj, to idę, to jadę.
Dobra.
Mam typa, mam typa, mam typa.
Ja jeszcze jestem na tej miejscówce.
Już słyszałem typa.
Dobra.
O, dwójkę mam. Trójkę w sumie. Bo jeszcze mam plecy.
Ja jeszcze do ciebie lecę.
I chłop ma rękawice, chłop ma rękawice.
Czyli jak go zabijemy, to będziemy mieli dla ciebie rękawice.
Mam rękawice, mam rękawice. Mam.
Dobra.
Wyrzucam.
Czyli teraz
Wszystko wyrzucam.
jak ich zabijesz, no to wyrzucasz wszystkie bronie.
No wyrzuciłem, wyrzuciłem. Dobra, mam. Mam rękawice.
Dobra.
Dobra, zabijam typka.
Ale to będzie trudne.
Ale te rękawice są takie OP. Ja dojeżdżam jego teammate'a.
Ale powiem ci jedno, ja nie wiedziałem, że ty będziesz akurat nagrywał.
Nie no, nagrywam, nagrywam. Dobra, ale mamy farta. Nie mam tego typa.
Ale ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem, po prostu mi się nudziło i wysłałem ci prośbę.
Dobra, dawaj. No, dobra, ja lecę po tą skrzynkę taką. No, to ten skarb.
Dobra, to leć. Leć, leć.
O, widzę już ten skarb.
Ja lecę na tamten, co jest na pustyni.
Dobra, dobra. Co będzie z mojej? Daj leczenie jakieś. O, dobra, jest apteczka i impuls.
A ja mam dwa bigi, trzy apteki.
Ej, to daj mi, to ty będziesz stakować apteki, ja będę stakować te fizy. Ja będę stakować fizy. I, ej, dobra, ty zbieraj białe leczenie, ja będę zbierać niebieskie.
Dobra, to ja tylko... Dobra.
To chodź do mnie, to dasz, masz tu 10 bandaży i apę.
Czekaj, no bo ja tu teraz szukam tej skrzynki.
No ja i do ciebie idę, to ci pomogę. Ja tu sobie zaznaczam, że tu są te rzeczy. Szukaj tej skrzynki. Kurde, gdzie ona jest?
Nie wiem.
Czekaj. Bo ja tej skrzynki nie widzę.
Jest, mam, jest na górze, jest na górze.
A widzę, no. Ja sobie tam zaznaczyłem, że mam tam... Czekaj, tu trzeba wykopać kilofem.
Mam pytanie, a kilof to nie zalicza się? Nie możemy wziąć.
Nie, kilof się nie zalicza. Dobra, bierz apteczki, bo ty zbierasz białe.
Dobra.
A masz kewa? Masz kewa?
Czekaj.
Masz kewa, dobra, nice. Ty zbieraj apteczki i tam, gdzie zaznaczyłem, chodź, bo tam też jest białe leczenie.
I mam jeszcze dwie Nuke-Cole.
No to daj mi dwie Nuke-Cole.
A
Ej, chodź.
one robią kewa.
Wiem. Dobra, chodź, weźmiesz apteczki i bandaże, które tam są.
Ja ci wyrzuciłem dwie Nuke-Cole, żebyś wziął.
Dobra, to... A ja ci tu zaznaczyłem, że tu masz te. To ja idę po Nuke-Cole.
Dobra. Dobra, Te apteki bandaż się.
Ja chyba wyrzucę impulsy, co? Bo impulsy chyba nam nie będą potrzebne, jak mamy skoro...
Nie, mamy przecież rękawica Overlay do góry.
No właśnie. Dobra. A jesteśmy przygotowani, dawaj, wjeżdżamy jakichś typków.
Mamy dużo leczenia.
No i to jest właśnie przydatne leczenie.
Jakbyśmy mieli mało, ja mam
Typa widzę, typa widzę.
5
Zaznaczam, zaznaczam. Tutaj gdzie i typ biegnie.
mam 5 aptek. Dobra, ja mam 5 aptek i 10 bandaży.
Nie tu, kurde, gdzie ja przyszłem?
Gdzie on?
Tu, tu, tu. Uuu, headshot. Tu za tobą. Goń go, goń go, goń go. On jest solo, on jest solo.
No bo tak to by taki nie uciekał.
Nie no, on używa tego.
Ja jestem cały czas za nim.
Ja właśnie nie. On nam ucieknie. Ale dostał ode mnie strasznie.
Nie uciekł nam. A jakbyśmy mieli inne bronie też, to by nam nie uciekł, prawda?
No, ale on... Czekaj, typ, typ, typ. O, dwójka, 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 dwójka.
Chyba dwa.
O, kurde. Dostałem. Z DMR-a. Dobra, nice.
Jeden położony.
Nice, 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 nice. Uciekaj, uciekaj do mnie, uciekaj do mnie.
Ale zginę.
Uciekaj do mnie. Do mnie chodź, do mnie chodź.
Mam tam typa jest, przecież typo.
Ja biegnę do ciebie.
Ja się uleczę apteką i idę do ciebie.
No, bo mnie zrezujesz tutaj.
Jak zginiesz, to wezmę twoją rękawicę.
No, ale spoko, spoko, spoko. Oni cię wyhealowali, to chodź.
Mi się uleczyli.
Nice. Znowu go powaliłeś tego samego. Zabij go, zabij go, nice.
Dobra, zginął.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Zginęli. Gdzie jesteś?
Tu, tu, tu. Tu zaznaczam się. Dobra.
Ale problem, że ja miałem mało, prawie mnie zabił, ale nie zabił mnie.
No dobra. Dobra, nice. Już prawie.
Te rękawice są OP.
No dobra. Musimy wjeżdżać więcej w typów, bo mój filmik już trwa długo, powiem ci. 14 minut, a dopiero gramy... Jest 20 osób, więc takie słabo trochę.
Słabo.
Dobra, ja lecę do strefy.
O, mam bandaż.
Dawaj, podjeżdżamy typów, każdego typa, co spotkamy.
14.
Widzę typa, widzę typa.
Ja się będę leczył teraz kaktusami.
Ja lecę po typa, który kurde mi ucieka.
Też. Ja mam mało. Ja lecę.
O, widzę go, widzę typa, tego widzę. Widzę tego typa.
Lecę.
Biegnę, biegnę tam, biegnę tam.
Ej, widzę typa.
Ja też, ja widzę tutaj koło siebie centra. Dwójkę widzę.
Ja widzę innego. Ja widzę innego typa, który sobie biegł sam. No ja siedzę mu na ogonie.
No widzę kolejnego, jego teammate'a, mojego team typka. Dobra, ja jednego powaliłem.
Ja mam...
Bum!
No ja mam dwóch typów.
Kurde, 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 kurde.
Zabili.
A to jakiś niedobrzy są?
Wzięli rękawice.
Oni dobrzy są?
Nie wiem. Na pewno mi zadali tych, bo ja miałem mało. Ale jednemu stówkę zadałem, 100 ileś.
Dobra. Ale pamiętaj, mamy jedną szansę, bo jakby ja tak... Ja ich nie widzę.
No bo oni tutaj tylko uważają, o, są tam. To jest ten typ, który prawie zginął ode mnie właśnie.
Nie! Dobra.
Z legendarnej.
Dzięki widzowie za obejrzenie do końca. Ja się żegnam z wami. To pa!